Słuchajcie. Ja sobie włączę czat. Znaczy włączę sobie wiadomości z Klaudelizą. Jak usunęła, to sobie zrobiłem screeny. Zaraz zobaczymy. Gostek. Nie świruj. Claudita Chasing Lindorki. Dobra. Słuchajcie. Bo jest grubo. To jest wstępniak. Wstępniak do tego, co będzie później, moi drodzy. Ale jest bardzo ważne.
Nie ma żadnego obgadywania, nie ma nic już teraz.
A, jakby coś, to po tym, jak on ją obronił, to znaczy jak ze mną porozmawiała, to się z nim pokłóciła. Jak on się wstawił za nią, to się pogodzili. Później się pokłócili, bo on zaczął z nią, znowu z niej cisnąć bekę i ona się obraziła. I teraz się znowu pogodzili. Znaczy on dalej się z niej bekę, ale ona lubi, jak jej się pluje na ryja.
Kalina, dzięki. No, no tak.
Trzymam za słowo. Nie, raczej możesz o mnie mówić, ale możesz mówić tylko, że jestem najlepszy albo najfajniejszy. Dziękuję, Black Star, dziękuję.
No vice versa, no vice versa po prostu.
Wicewersalka.
<laughs>
No tak. No ja o tobie tylko w taki sposób. A kto cię bronił w filmach?
Na pewno. Na pewno.
Kto cię bronił? Kto cię bronił? Odpowiedz.
No były momenty, kiedy tam powiedziałeś pozytywnie, na przykład powiedzmy
W ogóle zajebiste jest to, że jak on manipuluje, jak wkręca jej, w co ona ma wierzyć i ona faktycznie w ogóle bez zastanowienia już zapomina o tym, że dźwigiem ją trzeba podnosić. Ona pamięta o tym, ona zmienia narrację i zmienia nastawienie w momencie, kiedy on mówi, ale pamiętasz, kto cię bronił? I ona mówi, no ty, łysy ją bronił przecież.
o tym Spysińskim,
No nie no, ale ja jestem łysy, a on jest przystojny i ma bujną czuprynę, więc on ma rację.
nie? A no były momenty, kiedy tam powiedziałeś pozytywnie, na przykład powiedzmy o tym Spysińskim, nie?
O!
A właśnie Spysiński powiedział
O! A właśnie, tak przy okazji w ogóle.
mi dzisiaj, rozumiesz? Ja powiedziałam mu, co ty taki zainteresowany moim życiem ciągle jesteś? Czemu mi ciągle komentujesz moje wypowiedzi, moje live'y? A on do mnie, że ja jestem tylko, tak, jak to powiedział, niechcianym elementem w jego życiu twórczym. A ja mówię, to po co poruszę mój temat
No, więc ja do niej tak powiedziałem, ona w ogóle trochę odpowiedziała to w taki sposób, jakim ja do niej napisał, nie? Znaczy nie, ona powiedziała, że napisała, a ja później, że takiej brzydko odpisałem. Więc rozmowa wyglądała tak. Skoro ona poruszyła ten temat, no to ja jestem tutaj chętny, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, bo naprawdę.
<clears throat> W piątek o 7 rano napisała do mnie: twoje życie musi być ekscytujące, skoro ja jestem głównym tematem. Jeśli twoim największym osiągnięciem jest obgadywanie mnie, to współczuję kariery. Twoja kreatywność kończy się na tym, żeby się ze mnie nabijać. Smutne hobby. Lata mijają, a ty dalej to samo. Nie potrafisz być uprzejmy, czuć pogardę. Lepiej powiedz coś o swoim życiu, bo za dużo uwagi poświęcasz osobom takim jak ja. Pozdro. PS. Wzięcie udziału w evencie to super sprawa. Jakie ośmieszanie. Daruj sobie. Siedź dalej i obgaduj twórców. Więc ja odpisałem. Nie jesteś głównym tematem, jesteś przykrym, niechcianym dodatkiem. I napisała TPS, wzięcie udziału w evencie, daruj sobie, siedź dalej, obgaduj twórcy. Więc ja napisałem, ok, w niedzielę live'ik, dalej będę obgadywał.
Ciągle? A on do mnie, zjadę cię jak psa w jego życiu twórczym. A ja mówię, to po co poruszasz mój temat ciągle? A on do mnie, zjadę cię jak psa w weekend po twoim wywiadzie. Niechcianym elementem w jego życiu twórczym. A ja mówię, to po co poruszasz mój temat ciągle? A on do mnie, zjadę cię jak psa w weekend po twoim wywiadzie. No, czym do czego takie groźby?
Groźby. Więc ta groźba moja była odpowiedzią, moi drodzy. <clears throat> Więc napisała tak. Ciągle zaczynasz mój temat, bo gdyby nie to, miałbyś mniej wyświetleń. Zero kreatywności, tylko dogryzanie. Znowu zachowujesz się jak frajer. Na razie. Ja napisałem, okej, zjedz Lindorka. Więc ona napisała, gdybyś mnie nie obrażał, to jeszcze bym zrozumiała. Zjem pralinę, Lindor, albo całe opakowanie. A ty kiedy osłonisz sobie gorzkie życie? Więc ja odpisałem, w niedzielę, jak zjadę cię jak psa, komentując twój wywiad. Więc ona napisała, to groźba? Od lat próbujesz mnie zniszczyć, ośmieszyć i co? Dalej trzymam się na powierzchni. Więc chciałem tutaj napisać coś a propos trzymania się na powierzchni. No ale sobie darowałem. <clears throat> I napisałem, jaka groźba? Mówię, co na live'ie będzie. Nie próbuję, nie ośmieszam, sama to robisz, a ja tylko pokazuję to dalej. Więc ona napisała, ty za to nigdy nie będziesz mieć takiego wywiadu. Możesz pomarzyć, pokazuj kulisy swojego życia. Nara, nie chce mi się gadać. Więc ja napisałem, no ale to ty piszesz. Dla i później dopisałem, dla pomponika. Nie chciałbym. A najlepsze w ogóle jest to, że gdybyś chwilę po naszej rozmowie nie zaczęła pierdolić na mnie i o moich sprawach prywatnych z Kaliszem, dziś nie komentowałbym ciebie. Jest akcja, jest reakcja, Klaudia. Więc taka była prawdziwa wersja zdarzeń.
Bezczelny taki, no mówię ci, no taki fałszywy, ciągle
Nie fałszywy, ja zawsze, kurwa, jeśli chodzi o fałsz, to siedzisz z gościem, który ciśnie po tobie jak po burej suce. No, ja natomiast powiedziałem na live'ie całą prawdę. I ty mówiłaś, że mam rację. I że troszkę może nie mam, ale czasem jednak mam. I że fajnie, że jej mówię, i powiedziałeś, że fajnie, że ci mówię taką prawdę. A później się połączyłaś z Kaliszem i jednak zmieniłaś zdanie.
dowala się.
Niech się zajmie swoim życiem, niech komentuje, niech mówi o sobie, a nie tylko
Mateusz.
Nie, nie będę.
o mnie cały czas.
Dziękuję bardzo, czekoladka.
I on takie tworzy te, wiesz, on tworzy tytuły takie clickbaitowe i obrażające mnie, takie szydzące ze mnie.
Dziękuję ślicznie, dziękuję, Jacob.
Jakie? Jakie ja tworzę tytuły szydzące? Że co, że KLAUDELIZA oszalała? Czy jest to, moi drodzy, jakaś, co, nie wiem, czy to jest szydzące? Nie wiem. Prawdziwa KLAUDELIZA. KLAUDELIZA zrobiła z siebie pośmiewisko za kilka złotych. <clears throat> Prawda? Prawda, to nie jest szydzenie. KLAUDELIZA i Kalisz znowu razem. Zakochana złośnica. Nie widzę. Kłamstwa Klaudii. KLAUDELIZA totalnie odklejona i fałszywa. Wszystko prawda. Co jeszcze tu mamy? Zakochana KLAUDELIZA i jej żałosny obiekt westchnień. Prawdziwa KLAUDELIZA. KLAUDELIZA najlepsze wróżby i hol cukrzycowy. Ja nie widzę w ogóle jakiegokolwiek obśmiewania.
Mhm.
Anna, elegancko.
Ja już dzisiaj i wczoraj tyle wygrałam, że już nie martwię się nawet.
Zjadłam? Ach, przepraszam.
Dziękuję bardzo, Nati, dziękuję, Jacob.
A, no tak, więc ona dodała monolog, on nie zareagował, no i w sumie tyle. Ale tak właśnie wyglądały, moi drodzy, rozmowy na TikToku. Przerażające są. Przerażające są. To jest w sumie zaprzeczenie rozmowy. To jest w sumie zaprzeczenie rozmowy. To znaczy, te rozmowy wyglądają tak, że ktoś coś mówi, najsmutniejszą w ogóle rzecz, jaką w życiu przeżył, a ty dziękujesz za serduszka, nie? To wiecie, trochę wygląda tak, jakbyście siedzieli z kumplem na ławce, albo z koleżanką i na przykład on ci mówi, słuchaj, no nie daję rady, nie? No po prostu ostatnio mi się życie sypie i on zaczyna, wiesz, on zaczyna sobie nawet nie, że patrzeć coś w telefonie, albo nie, patrzeć memy, a nie, TikToka przeglądać. I ty mówisz, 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 a i słyszysz po prostu, jak on się śmieje na przykład z czegoś, nie? Po czym, wiesz, słucha ciebie i znowu, albo na przykład zaczyna puszczać muzykę na Spotify'u. Przerażające. No, więc taka, moi drodzy, jest właśnie prawda o Klaudelizie. Mordo, ona się do mnie spłakała o to, że komentuje jej odklejki, a teraz o to, że ich nie komentuje. O czym my mówimy? No właśnie, z czym mamy do czynienia, tak? Już nawet nie z kim, tylko z czym, jeśli chodzi o Klaudelizę. A potem idziesz, wiążesz pętlę i kaput. O, no i idealne podsumowanie tego filmu.